Audycję realizuje Kinoman092 w Sandomierzu Jerzy Sidorowicz, a w reżyserce w Kielcach Jacek Kałcuga. Jesteśmy właśnie w Sandomierzu, ponieważ spór pomiędzy miastem a oddziałem Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego nabrał bardzo spektakularnego wymiaru, a tego efektem jest to, że zarówno podziemna trasa turystyczna, jak i Brama Opatowska w Sandomierzu, czyli dwa najważniejsze obiekty turystyczne w mieście, są nieczynne. Turyści nie mają wstępu do tych właśnie miejsc. A jak to się stało? Może pokrótce historia. Z końcem ubiegłego roku dla oddziału Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego w Sandomierzu wygasła umowa na dzierżawę tych właśnie obiektów. Przypomnę, mówimy o podziemnej trasie turystycznej i bramie opatowskiej. Burmistrz nie zgodził się na przedłużenie tej umowy i zarządził wyprowadzkę z obiektów, do czego nie dostosowało się Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze i do tej pory, do niedawna, wciąż administrowało tymi właśnie miejscami. Tak było do poniedziałku, kiedy to wieczorem na polecenie władz miasta wymieniono zamki, zmieniono kłódki, tym samym uniemożliwiając dotychczasowym dzierżawcom tego obiektu wstęp do Bramy Opatowskiej, jak również do podziemnej trasy turystycznej. Wczoraj również działy się przedziwne sceny, ponieważ między innymi przepiłowano łańcuch na Bramie Opatowskiej. Zrobili to przedstawiciele Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego. Ruch turystyczny był puszczony. Dzisiaj, tak jak wspomniałam, ponownie nie można było wejść ani na Bramę Opatowską, ani do podziemnej trasy turystycznej. Wiem, że dzisiaj pewne rozmowy pomiędzy miastem a oddziałem Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego miały się odbyć i odbyły. O efektach za chwilę. Tymczasem spieszę przedstawić Państwu moich gości. Pani Marzena Martyńska, sekretarz oddziału Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego w Sandomierzu. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Pan Marek Juszczyk, prezes tegoż właśnie oddziału. Witam.
Witam, dzień dobry Państwu.
Miasto reprezentuje w naszej audycji pan Wojciech Dumin, dyrektor Sandomierskiego Centrum Kultury. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Zapraszam również pełnomocnika gminy, adwokata Marcina Dębińskiego, który obiecał, że weźmie udział w audycji, no ale jednak nie widzę jego osoby tutaj właśnie. Tymczasem jest bardzo liczna reprezentacja przewodników i sympatyków Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego. To jest ponad 30 osób. Witam Państwa serdecznie. Dzień dobry. Pani sekretarz, jak już na dziś? Czy coś Państwo ustalili podczas tych rozmów? Czy cokolwiek się zmieniło? A zanim oddam Pani głos, przypomnę jeszcze naszym słuchaczom, że można do nas telefonować, wymieniać opinie na ten temat, numer 41 200 20 20.
Rozmowy się toczyły dzisiaj. Oczywiście byliśmy w Urzędzie Miasta dwukrotnie z panem prezesem. Rozstaliśmy się w zasadzie o niczym, ponieważ no, żądania pana burmistrza odnośnie kwoty, jaką mielibyśmy płacić, kwoty za użytkowanie tych obiektów, po prostu przerasta nasze możliwości.
Jaka to jest kwota?
To jest kwota w granicach 500, 800 tysięcy, nawet się takie kwoty wymienia.
750.
Ruch turystyczny o obydwu oczywiście.
Mowa o jednym obiekcie, czy też o dwóch? Rocznie.
Rocznie, tak, rocznie. Niemniej jednak to są naprawdę duże kwoty. Ceny biletów, jakie są w Sandomierzu, ceny usług przewodnickich i marża, na której pracuje PTTK, jest naprawdę na bardzo niskim poziomie. My wyznajemy zasadę niech kapie powoli. Nie chcemy się wzbogacać, podnosząc ceny biletów, bo Sandomierz nie jest miastem dla ludzi bogatych. Przyjeżdżają tu przede wszystkim wycieczki szkolne i turyści o tak zwanym średnim portfelu. I to po prostu widać, jakich noclegów szukają, jakiej szukają gastronomii. Bardzo często mamy pytania o tanie jedzenie, o tanie miejsca noclegowe. To wszystko widać, jakiego turystę mamy. Dlatego staramy się to wszystko dostosowywać. I te czynsze, które pan burmistrz proponował, to po prostu musiałyby spowodować wzrost cen biletów, na co sobie nie możemy pozwolić, bo turystów już jest mniej niż w roku ubiegłym, a będzie ich z pewnością jeszcze mniej.
Wspomniała Pani o pieniądzach, a to jest akurat bardzo ważne zagadnienie, jeżeli chodzi o tę sprawę, ponieważ no jak zwykle w takich przypadkach, tak bardzo spornych, chodzi właśnie o finanse. Burmistrz Sandomierza Jerzy Borowski, który jest dzisiaj poza miastem i między innymi z tego powodu nie bierze udziału w naszej audycji, powiedział mi kiedyś i to nie raz, że według niego rocznie dochód z Bramy Opatowskiej i podziemnej trasy turystycznej wynosi 2 miliony złotych. Stąd właśnie gra warta świeczki i między innymi ten pomysł.
Sposób liczenia pana burmistrza jest ciekawy, bo to jest dodawanie liczby ludzi na Bramie Opatowskiej, na trasie podziemnej, w muzeach i to robi około 300 tysięcy ludzi rocznie. W związku z tym razy tam powiedzmy 5 czy 7 złotych wychodzi panu burmistrzowi 2 miliony złotych, że tyle jest obrotu na tych obiektach, tylko że to we wszystkich obiektach tyle takich ludzi nie ma. Tej ilości ludzi w Sandomierzu niestety nie ma.
To jaki jest rzeczywisty dochód z tych
Niestety nie ma. To pomysł pana burmistrza i jego liczenie nie ma się nijak. Nawet to, co mielibyśmy płacić, to są rzędy obrotów na tych obiektach.
Więc o jakich pieniądzach możemy mówić?
Pieniądze, o których możemy mówić, o jakimś dochodzie, który zostaje PTTK-owi na czysto, to jest w granicach 80 tysięcy, 70. To był ubiegły rok, gdzie naprawdę było bardzo dużo turystów.
Czyli sam zysk, tak?
Ja mówię tak o takim przychodzie, ale proszę zwrócić jeszcze uwagę na to, że umowy, które mieliśmy od kilku lat z miastem, zobowiązywały nas oprócz płacenia czynszu do miasta, wykonywania szeregu działań na rzecz promocji, turystyki. W związku z powyższym mieliśmy obowiązek wydawania materiałów promocyjnych, jeżdżenia na targi turystyczne, znakowania szlaków, wspomagania działalności kół.
Czyli o kosztach Pani mówi dodatkowo.
Ale to są rzeczy, które mieliśmy robić z zysku.
To są pieniądze, które nam zostawały, to nie były pieniądze, które przejedli działacze PTTK, bo tak się też mówi. Te insynuacje pana burmistrza o jakichś schowanych kasach i pieniądzach, to są po prostu zupełnie chore, po prostu nie zgadzamy.
Nas tutaj nie. Nie ma potrzeby.
Kontrolowane do prawnych
Ty się schowaj. Może, dobrze.
Proszę, proszę mi nie robić zdjęcia, nie pytajcie.
nieprawidłowości. Rozliczamy się właśnie do całości turystyki co roku do Urzędu Miasta nigdy nic nie było zakwestionowane.
Nie muszę, jest miejsce publiczne, człowieku.
A chociażby dzisiejszy przykład, przepraszam, że wchodzę w słowo, dzisiejsze Echo Dnia pisze o tym, jak kieszenie burmistrza w dochodach z obiektu Kniezina, z zamku Kniezina, kiedy to właśnie dzierżawca wpłacał do gminy taksy pieniądze z tego tytułu, to rocznie była to kwota 75 tysięcy złotych, a kiedy to gmina zaczęła administrować, okazało się, że jest to ponad 900 tysięcy złotych rocznie.
Poza tym to się okazało, że gmina to administrowało znikome. Utrzymanie tego obiektu jest kwestią zupełnie nieabsurdalne. To są łącznie wynagrodzenia możliwe i absolutnie super. Nowe obiekty remontujemy, pozostawiamy te, które na kiedyś są wynagrodzenia, które są tak samo remontowałem Sandomierza.
Jeżeli
To naprawdę były kwoty, to
Ja myślę, że warto choćby przypomnieć, bo słuchacze nie wiedzą, ale Brama Opatowska to jest jedyna ocalała w tym mieście, taka brama miejska i ocalała dzięki Polskiemu Towarzystwu Krajoznawczemu. W 1921 roku Komisja Ministra Sztuki i Kultury zabroniła przejeżdżania furmankami pod tą bramą, ponieważ groziła ona zawaleniem.
To Ginęli na tym zakryci, tylko nie na te, co grają, tylko na tych tyłu.
Za pieniądze Polskiego Towarzystwa Krajoznawczego, które wzięło kredyt, została wyremontowana brama, wykonane wieńce, ściągi na tej bramie, strop na górze, schody i została nam ta brama przekazana decyzją magistratu Sandomierza dla wykonania remontu płotu naszego, dla opłaty naszego towarzystwa.
Nie bójcie się, nie bójcie. Ojej.
W 1927 roku remonty skończone zostały w 1929 roku i my od tego czasu prowadzimy bramę opatowską praktycznie. To jest nasza brama opatowska. Myśmy ją uratowali, eksploatujemy, udostępniamy turystom.
Tymczasem w styczniu.
Wydaje mi się, że należałoby również przypomnieć.
Mów, mów, Marek.
W styczniu miasto podpisało umowę z Sandomierskim Centrum Kultury, na mocy której zarządzanie Bramą Opatowską, jak i podziemną trasą turystyczną zostało przekazane właśnie Sandomierskiemu Centrum Kultury. I teraz państwo powinni zarządzać tymi obiektami. Jak pan ocenia tę sytuację, panie dyrektorze? Wojciech
Witam Państwa serdecznie. No, faktycznie tak wygląda sytuacja, jak Pani ją przed chwilą przedstawiła, czyli Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze funkcjonowało przez wiele, wiele lat w oparciu o umowę, która regulowała warunki współpracy między miastem Sandomierz a właśnie PTTK. No, skończyła się ważność tej umowy, ona wygasła z końcem ubiegłego roku. Władze miasta zadecydowały, że będzie dobrze, jeżeli poprowadzi te obiekty Sandomierskie Centrum Kultury, wobec czego zostały podjęte przez nas działania przygotowawcze, aby być gotowym i w pełni zabezpieczyć płynne funkcjonowanie jak dotąd tych dwóch obiektów. No, jak do chwili obecnej nie udało nam się wejść i zacząć prowadzić działalności właśnie udostępniania tych obiektów, no gdyż Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze w obecnej chwili bezumownie korzysta z tych obiektów, czyli no, można domniemywać, że przez ostatnie kilkanaście lat towarzystwo działało na zasadzie współpracy umowy, prawda? Natomiast w tej chwili no, takiego aktu prawnego nie ma, no i działa dalej, także wydaje mi się, że obiektywnie oceniając sytuację, trzymajmy się faktów, natomiast no, to, kto ma w tej chwili prawo do tych obiektów, pewnie rozstrzygnie sąd, bo sprawa właśnie się toczy. Natomiast na pewno władzom miasta, tak samo jak i mnie, czyli Sandomierskiemu Centrum Kultury, które posiada tytuł prawny do tych obiektów, zależy na tym, aby cały czas ruch turystyczny odbywał się płynnie.
Wrócimy, przepraszam bardzo, panie dyrektorze, do tej wypowiedzi, ponieważ mamy pierwszy telefon i słuchacz czeka już od dłuższej chwili na linii. Witamy na antenie. Dzień dobry.
Ale my nie słyszymy nic tutaj. Co to za głuchy telefon, tak?
Słuchamy.
Co to za transmisja jest? Bez sensu to wszystko. Powinno być to nagłośnione, powinniśmy słyszeć wszystko. Co ciszej, co pani to pomoże? To bez sensu zupełnie ta zabawa.
Ma pan akredytację na kręcenie?
Dziękuję panu bardzo za ten telefon. Czekamy na kolejne 41 200 20 20 to numer do nas. Panie dyrektorze, właśnie nie wspomnieliśmy o tym, że przy wejściu do Bramy Opatowskiej stoją pracownicy ochrony. Tak samo jest przy podziemnej trasie turystycznej. Dzisiaj przez cały dzień była też policja. Są również wewnątrz tych obiektów pracownicy Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego, którzy pełnią dyżury, po prostu pilnują swojego mienia. Cała ta sytuacja negatywnie wpływa na wizerunek Sandomierza, odstrasza wręcz turystów. Ja dzisiaj rozmawiałam z ludźmi, którzy byli zdegustowani całą tą sytuacją. No dzisiaj przed chwilą też ta wypowiedź naszego słuchacza. Obiekty są nadal zamknięte. Jak będzie dalej?
Wiecie, może ja mogę się wypowiadać tylko i wyłącznie w imieniu swoim, czyli aktualnego zarządcy tych obiektów. No, drodzy Państwo, musimy zrozumieć, że jeżeli zostały powierzone pewne działania Sandomierskiemu Centrum Kultury, mamy do tego akt prawny, umowę odpowiednią, obowiązującą, więc staramy się czynić wszystkie kroki, które są dostępne i dozwolone prawem, aby jak najszybciej zacząć obsługę tych obiektów własnymi siłami.
Kiedy to może nastąpić?
No, tego prawdopodobnie nikt z nas w tym momencie nie wie.
No bo sytuacja jest gotowa, prawda?
No.
Są właściwie od wczoraj są dyżury, ochroniarze, również i policja. Nie może wejść i PTTK do obiektu, pracownicy towarzystwa nie mogą tam wejść. Państwo, no właśnie, mają swoje tutaj służby, swoich przedstawicieli. Brama Opatowska, podziemna trasa turystyczna zamknięta, nieczynna, ludzie odchodzą z kwitkiem.
Pani redaktor, tak jak pani wspomniała na początku tej debaty, trwają rozmowy, prawda? Dwustronne. Póki co nie mam żadnych informacji, żeby one się zakończyły jakąkolwiek decyzją. Tyle mogę na ten temat powiedzieć.
I wysłuchajmy.
Liczę, że stanie się to jak najszybciej. Ten konflikt po prostu zostanie zażegnany i później przejdziemy do obsługi turystycznej.
To ważne wiedzieć, że to właśnie teraz, kiedy tak dużo jest turystów, kiedy właściwie cała Polska, można powiedzieć, patrzy na Sądów. Mamy kolejny telefon. Przepraszam bardzo, panie burmistrzu, wiem, że pan chciał zabrać głos, ale już za chwileczkę. Słuchamy? Halo?
Bez sensu, no bez sensu.
Przestań pan komentować. Jeżeli panu nie pasuje, to niech pan idzie.
A ty spieprzaj, człowieku, tutaj tu się nie odzywaj, łysy gamoniu.
Bo zamiast pogodzić się władz miasta z władzami PTTK-u
Słucham pana?
No.
i dążyć do rozszerzenia
Panie Puławski, pan sobie uważaj na słowa.
Jesteś gówniarzem, rozumiesz, w
sfery,
Uważaj
stosunku do mnie.
że tak powiem, turystycznej dla mieszkańców całego naszego kraju, a w moim odczuciu uważam, że to jest wielki wstyd i hańba, że lokalne władze tak przepięknego, starodawnego ogrodu nie mogą się pogodzić.
Wstyd na całą Polskę. Niech władze miasta i niech władze PTTK-u wezmą sobie to do serca.
Dziękuję bardzo panu za ten właśnie telefon, za tę wypowiedź.
Ja tutaj właśnie w tym kontekście myślę, że to jest
Numer do nas, przepraszam bardzo, panie prezesie, 41 200 20 20, bardzo proszę, oddaję panu głos.
właśnie wstyd dla miasta, bo od 100 lat PTK i PTTK było tutaj, że tak powiem, współpartnerem i wiele zrobiło, nie tylko z tą bramą, trasa podziemna, połowę to są budowy trasy, to są nasze kredyty, nasze fundusze, które zostały tam włożone. I to, co tutaj pan dyrektor Centrum Kultury powiedział, ma umowę z miastem. Pytanie jest, czy miasto ma do tych obiektów prawa. My, te obiekty zostały nam przekazane. Brama Opatowska w 27 roku, a trasa podziemna w 77 roku. Mamy dokumenty przekazania. PTTK dobrowolnie w 78 roku zadeklarowało odprowadzanie dla potrzeb miasta 25% czystego zysku. To nie była umowa na zasadzie wynajmujemy wam i wypłacicie. Zostały nam obiekty przekazane do obsługi i PTTK dobrowolnie zadeklarowało tą sumę 25% czystego zysku z tych obiektów odprowadzane. Także o tym trzeba wiedzieć, o tym trzeba mówić. My się w tych obiektach, przykro nam jest,
Szkoda tylko, że nikt właśnie na sali nie zechciał wziąć udziału w tej audycji. Reprezentuje jakby miasto, dyrektor
no tak, oczywiście, ale mówię, sytuacja jest taka i warto,
te wydarzenia
tak, ale warto na to zwrócić uwagę. Mało tego, mówi pani ochrona i tak dalej. Właśnie też sposób ochrony. Dwie firmy ochroniarskie tu od poniedziałku praktycznie pracują, a jak pracują? Jedna firma zakłada łańcuch, wygania ludzi, druga urywa kłódki na obiektach i wygania pracowników. Potem w nocy usiłują przepiłować zamek na Bramie Opatowskiej. No przepraszam bardzo, to jest ochranianie czy włamywanie się do tych obiektów?
I mamy kolejny telefon. Witamy.
Panie redaktor, ja myślę, że tu ludzie powinni się wypowiedzieć, sandomierzanie w tej chwili, a nie telefony.
Słuchamy pana. Dzień dobry.
Telefony. No. Co to za jakieś wybiegi? Co wam to daje, że ktoś tam mówi, no? I nie jest nienagłośnione, powinno być nagłośnione i
Pod uwagę te wszystkie zaszłości, które PTTK zrobił i nie powinien korzystać tak ze swojej władzy, żeby wymuszać na innych, żeby się podporządkowywali pod jego władzę.
ciągle manipulacje. O. Człowiek burmistrza mówi tutaj teraz w radiu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za tę wypowiedź i czekamy na kolejny numer do nas 41 200 20 20 i wracając już Źródła nikomu nie
Prawie
Ja myślę, że jeszcze jedną rzecz chciałbym tutaj zwrócić uwagę. Miasto szuka środków, szuka pieniędzy i to jest normalnie zrozumiałe. Pytanie, ile jaki koszt tej ochrony i tych działań, ale drugie pytanie, przykład znakomity moim zdaniem, w ogóle czegoś złego spojrzenia na potrzeby miasta. Miasta kiedyś jak zakładano, to dawano kilkanaście lat wolnizny, żeby się ludzie dorobili, żeby mogli potem uczciwie podatki płacić, żeby to miasto się bogaciło, rozwijało jak najbardziej. A tutaj zrobiły się tylko parkingi i ceny za lokale, za dzierżawy, za wszystko horrendalne. Przykład, mamy kawał sezonu i na bulwarze nad Wisłą ani jednego obiektu gastronomicznego. Przychodzą ludzie na kamienną pustynię. Dokładnie, bo 7 zł za metr kwadratowy przy dużych powierzchniach na pewno nikt tego nie wyrobi.
Dodzwonił się do nas kolejny słuchacz. Dzień dobry. Witamy na antenie. Dzień dobry.
Słuchajcie, no po co w ogóle żeście tu przyszli? Po co ten cyrk robić? Marek, po co tu cyrk robić? No co ci, no co? To jest audycja telefoniczna, czy to jest na żywo miało być? Z mieszkańcami. Ludzie, reagujcie jakoś sensownie, bo tak to do niczego w tym mieście nie dojdzie. Komu są potrzebne jakieś telefony tutaj? My wiemy lepiej, jak co tu się dzieje w mieście chyba, nie? Pani redaktor manipuluje wszystkim, kurde. Od dawna.
Dziękuję bardzo. Numer do nas 41 200 20 20. Przed chwilą pojawiał się na naszej antenie przewodnik, teraz się tutaj bardzo liczna grupa przewodników po Sandomierzu. Jakie Państwo mają odczucia w tej sytuacji?
Pani redaktor dojrzała nareszcie przewodników, zobaczcie.
Witam bardzo serdecznie, jestem przewodnikiem sandomierskiego PTTK. No cóż, żenada rzeczywiście, no to my musimy tłumaczyć tym grupom wycieczkowym, dlaczego te obiekty są zamknięte. To my, że tak powiem, jesteśmy narażeni na ten pierwszy atak, no bo wyobraża sobie pani, że przyjeżdża grupa szkolna, te dzieci, no wiadomo, że chcą wejść na bramę, chcą wejść do trasy, no bo to ich bardziej interesuje niż zwiedzanie kościołów, no umówmy się, że tak jest, prawda? A my tym dzieciom musimy powiedzieć, że no przykro nam, dzisiaj nie wejdziecie. Ale kiedy my wyjdziemy, skoro my jesteśmy na przykład zza Warszawy? No w przyszłym roku chyba, no bo przecież wiadomo, że wycieczka nie będzie codziennie tutaj przyjeżdżała. Także utrudnia nam się pracę. Ja muszę jeszcze powiedzieć, że no, przewodnicy, nie tylko ja, ale myślę, że wszyscy, my bardzo chętnie oprowadzamy grupy społeczne, tutaj nawet z Sandomierza i z rejonów Sandomierza. Umówmy się, że te wsie, które tutaj funkcjonują wokół Sandomierza, to tam często są dzieci biedne, ich naprawdę nie stać na wakacje, ich nie stać na wycieczkę nawet do Sandomierza. Więc my oprowadzamy te grupy społecznie.
No i tych grup rzeczywiście jest sporo w Sandomierzu, tak jak wspomniałam, panie dyrektorze, nie obawiają się państwo, że bardzo straci Sandomierz na całej tej sytuacji? No mam na myśli ten rozwijający się ruch.
Pan dyrektor się nie obawia, nie. On ma fuchę, ma stanowisko, pan burmistrz go poklepuje po plecach.
Niech pan powie.
No co powie? No widzi pani, jaka jest manipulacja tutaj. Pana dyrektora się używa nie, bez sensu, który nie ma nic do powiedzenia, prawda? A wy stoicie jak te gamonie i się przyglądacie, no. No nic nie zrobicie w ten sposób, nie reagując na tą manipulację kolejną Radia Kielce.
Zawieszone, trwają mediacje szkolne.
Zwłaszcza pani redaktor słynna jest z manipulacji.
Dopiero sierpnia.
I to, co się dzieje w tym mieście, to jest jej zasługa w dużym stopniu, między innymi. A co pan mi będzie zabraniał mówienia? No to co?
To nie wiadomo, kogo słuchać.
To słuchajcie sobie Dunina, łebka takiego.
O, to już my zadecydujemy.
No tak, no wy zadecydujecie i widzicie, co się dzieje.
Znam pana już parę lat, wiem.
No i co z tego, że pani ma lata, proszę panią? Co pani zrobiła dla tego miasta?
Pana znam już parę lat.
A ja panią znam też może.
No. Wiem. Dużo rzeczy.
Pani dużo może wiedzieć, proszę panią. I to jest żenada po prostu, to co tu się dzieje.